Minął już rok od momentu, kiedy media w całym kraju obiegła informacja o prawdopodobnej próbie przekupstwa wyborczego. Dowodem w tej sprawie były tak zwane taśmy prawdy, czyli nagranie rozmowy pomiędzy ówczesnym senatorem Romanem Ludwiczukiem a radnym powiatu wałbrzyskiego Longinem Rosiakiem. Sprawa trafiła początkowo do prokuratury rejonowej w Wałbrzychu, wtedy zarzuty brzmiały tak.
1 grudnia 2010 roku do Prokuratury Rejonowej w Wałbrzychu wpłynęło pisemne zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa sporządzone przez pana Longina Rosiaka, a dotyczące zaproponowania jemu wręczenia korzyści majątkowej i osobistej w zamian za poparcie polityczne. Do zawiadomienia została dołączona płyta CD z zapisem rozmowy przeprowadzonej przez pana Longina Rosiaka, prawdopodobnie z senatorem Rzeczpospolitej Polskiej, panem Romanem Ludwiczukiem.
Po jakimś czasie okazało się, że prokuratura rejonowa nie chce zajmować się tą sprawą. Nagrania więc krążyły od prokuratury do prokuratury i z kolei za sprawą prokuratury w Warszawie nagrania trafiły aż do Szczecina i dopiero tam w marcu bieżącego roku rozpoczęło się postępowanie.
Akta tej sprawy jeszcze nie wpłynęły do prokuratury okręgowej. Jeżeli wpłyną, prokurator okręgowy w Szczecinie zadecyduje o tym, która z jednostek mu podległych będzie prowadziła postępowanie w tej sprawie.
Po blisko 8 miesiącach od rozpoczęcia procedury wyjaśniającej szczecińscy prokuratorzy postanowili umorzyć postępowanie i zamknąć sprawę.
Bardzo jestem zadowolony z tego postanowienia, bo ono po prostu potwierdziło to, co ja wielokrotnie mówiłem, może nawet nie wielokrotnie, kilkakrotnie, że ja nie składałem żadnej oferty korupcyjnej panu Longinowi Rosiakowi. I nasza rozmowa nie dotyczyła w żadnym elemencie korupcji, tylko była naszą prywatną rozmową.
Roman Ludwiczuk oczywiście przedstawia swoją wersję wydarzeń. Ja wiem, jak było naprawdę. To, że prokuratura umorzyła tą sprawę, to mnie nie dziwi, ponieważ ja w życiu już dużo rzeczy widziałem. Widziałem, że prokuratura nie takie rzeczy umarzała, w związku z czym nie jest to dla mnie żadne zaskoczenie.
Roman Ludwiczuk, który obecnie nie jest już senatorem, twierdzi, że dostał nauczkę po tym, co się wydarzyło i jakie skutki ponosi Ludwiczuk. Choć nadal mówi głośno, że padł ofiarą podstępu.
Nauczka czy nauka z tego wydarzenia mówi, że niestety w dzisiejszej dobie, w dzisiejszych standardach, które obowiązują, nie można nikomu wierzyć, nie można traktować kogoś jako kolegę. Była to perfidnie przygotowana prowokacja wymierzona przeciwko Platformie, wymierzona i deprecjonująca tego, kto wpadłby w ten, że tak powiem, młynek, mająca na celu to, żeby Piotr Kruczkowski w drugiej turze nie wygrał wyborów.
Tak po ludzku żal mi jest trochę Romana Ludwiczuka, ponieważ okazał się wysłannikiem diabła. Diabła, czyli Piotra Kruczkowskiego. Tak bronili ratusza, że posunęli się aż do takich rzeczy.
Czy jednak z nauczki, jaką dostał Roman Ludwiczuk, wyciągnie jakieś wnioski?
Konsekwencje tej prowokacji Odczułem na własnej skórze, w związku z powyższym, tak jak powiedziałem, cieszy mnie, że to już jest za mną, smuci mnie, że to trwało 12 miesięcy, że tak długo to postępowanie wyjaśniające trwało, ale widocznie tyle musiało trwać. W związku z powyższym jest już to, że tak powiem, w pewnym sensie za mną, w pewnym sensie również za Wałbrzychem.
Roman Ludwiczuk dostał drugą szansę. Teraz niech się wykaże, czy Wałbrzyszanie mu zaufają, czy nie.
Kwestią sporną nadal według Ludwiczuka pozostaje nagranie, które w biurze senatorskim zarejestrował Rosiak na swoim dyktafonie. Przez wiele miesięcy były senator twierdził, że nagranie zostało zmanipulowane i że nawet nie użył tylu niecenzuralnych słów.
Nie potrafię się wypowiedzieć, czy była ingerencja, czy nie. Ja się opieram na tym, co wspominał jeden z wałbrzyskich informatyków, zresztą znany w środowisku dziennikarskim według i na jego opinii. Nie chce mi się już dzisiaj komentować tego, czy to była ingerencja, czy nie była. To naprawdę nie ma większego sensu. Najważniejsze jest to, że prokuratura powiedziała, że nie było żadnej oferty korupcyjnej.
Okazało się, że prokuratura w Szczecinie, badająca sprawę na podstawie opinii specjalistów, potwierdziła autentyczność nagranej rozmowy i jednoznacznie zaprzeczyła, że ktokolwiek manipulował przy nagraniu.
Ja od początku mówiłem wszystkim, że to nagranie jest prawdziwe i cieszę się, że prokuratura to potwierdziła, ponieważ no, w życiu bym nie poszedł na żadne takie, aby coś tam ingerować, dorabiać. Ta rozmowa z Romanem Ludwiczukiem była prawdziwa i Wałbrzyszanie mogą sobie sami wyrobić opinię, co twierdzą. Ja wiem jedno, gdybym okazał się taką zwyczajną łajzą, to dzisiaj byłbym wicestarostą, ale był jeden warunek. Musiałem zostawić Mirosława Lubińskiego. A na to ja, Longin Rosiak, sobie nie mogłem pozwolić. Dzisiaj patrzę w lustro i widzę ciągle tą samą twarz.
Głośna sprawa została zamknięta, ale pytania nadal pozostają bez odpowiedzi.